Co sądzę o Narodowym Odrodzeniu Polski lub współpracy z nimi? No nie wiem. Narodowe Odrodzenie Polski jest dość niewielką organizacją, w związku z czym nam odejdzie 10 ludzi, przyjdzie 10 nowych i NOP może zmienić swój profil. Także zdecydowanie wolę narodowców od socjalistów, prawda? Natomiast trzeba sobie powiedzieć jasno, że narodowiec to jest człowiek, który wierzy w naród. Co to jest naród? Bo ludzie mówią, o, ten naród nas popiera. Nie, proszę Państwa. Nie. Naród to są nasi przodkowie, którzy zostawili nam pewne wartości. Przecież te wartości się cyzelowały, przecież myśmy w wyniku selekcji naturalnej te złe wartości ginęły, a zdrowe przetrwały, prawda? Więc nasi przodkowie to są my, taka cieniutka warstewka, czyli my dzisiaj, oraz nasze dzieci, wnuki, prawnuki, to jest naród. I nie może być tak, żeby przypadkowe społeczeństwo, czyli ta cieniutka warstewka, która jest teraz, decydowała o narodzie. I zgadzamy się na demokrację. Część z Państwa ma teraz lat 20 czy 30 i tak dalej. Otóż, gdybyście Państwo mogli głosować 35 lat temu, to byście na pewno głosowali przeciwko zadłużaniu Polski. Ale nie mogliście zagłosować, bo was nie było na świecie, albo byliście za młodzi. Otóż nam nie wolno było zadłużać Polski na wasz ściot, bo wy teraz za to płacicie. Otóż nie może być tak, żeby większość decydowała o również tych, którzy się nie narodzili i sprzeciwiała się woli naszych przodków. Oczywiście ojcu można się sprzeciwić, prawda, ale dość rzadko i w sposób dobrze umotywowany. Proszę pamiętać, że społeczeństwo, czyli ta cieniutka warstewka, ono się zmienia z godziny na godzinę. Godziny na godzinę. Proszę Państwa, jest godzina 17 i ludzie, większość tego społeczeństwa jest za tym, żeby nie przyjmować imigrantów. I pokazują w telewizji film, czy zdjęcie tego dwuletniego chłopczyka, który leży utopiony na brzegu tam greckim. I po obejrzeniu tego filmu, tego zdjęcia, większość społeczeństwa jest już za tym, żeby wpuszczać imigrantów. Która wola społeczna jest prawdziwa? Ta pierwsza czy ta druga? Bo za 2 dni on zapomniał o tym zdjęciu, zagłosują odwrotnie.
Która wola społeczna jest prawdziwa? Prawda? Otóż ja nie jestem półdemokratą, nie wierzę w prawo dzisiejszego społeczeństwa, tego dodatkowego społeczeństwa, o decydowaniu za nasze dzieci, wnuki i prawnuki. I dlatego wierzę, że powinno być prawo, czyli to, co odziedziczyliśmy po naszych przodkach, takie zasady prawne i moralne, one nas kształtują i również troska o nasze dzieci, wnuki i prawnuki, bo to jest naród. A jeżeli narodowcy robią się demokratami i mówią, że właśnie to społeczeństwo ma decydować, to ja się nie zgadzam. To ja jestem narodowcem de facto, a nie oni. Oni są socjalistami tak naprawdę, socjaldemokratami. Prawda? Ja jestem, absolutnie nie podzielam tych różnych dziwnych zaklęć narodowych. Nie wszystkie podzielam przynajmniej, ale bardzo wiele jest słusznych. Ale powtarzam, tu musimy się kierować rozumem, tradycją i dbałością o przyszłość, a nie głosowaniem dzisiejszym. Bo jeżeli narodowiec mówi, że on się kieruje wolą narodu, rozumiejąc przez to dzisiejsze społeczeństwo, on już nie jest narodowcem. On jest socjalistą. To jest society, prawda? Decyduje. Nie nation, but society, czyli on jest socjalistą. I rozumiem, że to było ostatnie pytanie, czy jeszcze jakieś?